Dzień dobry, kochani, witam Was na kolejnym filmiku na kanale Beauty 65+, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko. Kanał słynie z tego, że kobieta 65-letnia chce bardzo, bardzo mocno pokazać paniom w jej wieku, młodszym też, jeszcze starszym od mojego wieku też. W eleganckim wieku, kochani, mieści się każdy wiek. Tak to rozumiem. Że za pomocą, kochani, makijażu można wydobyć na światło dzienne te ładne cechy twarzy, a ukryć te, których nie lubimy, moi drodzy. Kochani moi, z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano, przychodzę do Was z makijażem serii Paletka raz użyta i odłożona. Jest nią, moi drodzy, Drama Mama. Ja nie pamiętam, czy ja ją w ogóle w całości użyłam, czy tylko ją do czegoś używałam, bo jakoś sobie nie mogę przypomnieć, żebym nią robiła cały tutorial. Jakoś tak, no nie, może po prostu zapomniałam, ale mniej więcej pamiętam, co ja robiłam. No. Na twarzy mam już pielęgnację, mam od doktora Pieriko podkład, pudru jeszcze nie mam, brwi już mam zrobione kredką już wsadziłam ją, schowałam ją. Tą, co od Marzenki w paczce dostałam, co się temperuje w trakcie robienia brwi. O. Okej, kochani, jestem prawie gotowa do akcji makijaż. Ja wezmę takiego no-name'a i sobie tutaj z tej palety tym jasnym wezmę i naklepię. Amanda mówiła o cieniach z, kochani, z... Patrzę, co tutaj wziąć, dobiję jeszcze te maksyneczkowie. Ostatnio zrobiłam sobie prawie półtorej, wczoraj, prawie 2 tygodnie, tak, 2 tygodnie wolne w nagrywaniu. W 2 dni nagrałam tyle filmów, żeby mi starczyło aż do Halloweenowego. I ten jest najnowszy, teraz będzie i ukaże się w niedzielę. Ponieważ Amanda zakochała się, biorę ten i sobie tutaj i do góry i w załamanie powieki, kochani.
Mniej więcej. Jedno oko na Maroko, a drugie na Kaukaz. Opakowanie WEG. Także tak to wygląda, że ta paletkę mi przysłali taką, <clears throat> której nie zamawiałam. Później tam, a wie, nie oddam jej, bo to grosze kosztuje teraz. I powiem wam, że <clears throat> bo coś mi jest <laughs> z chrypką. Że kochani moi, zamówiłam tą drugą, tą właściwą jeszcze raz i się okazało, że na razie nie ma i czekam na powiadomienie mailami, że mi maila przyślą, ale ta doszła, ta taśma doszła, więc tak sobie pomyślałam, że tam, bo tam były czerwienie i tak dalej, że ja tu wezmę tą dramę mamy i tak mniej więcej spróbuję z tymi czerwieniami coś tam wymodzić i pomarańczami i tak dalej. Okej, no więc zapraszam. No i jedziemy dalej z tym. Na to oko z tym pomarańczem sobie go do... Nie? Leciutko, pamiętajcie, leciutko. Każda zresztą powieka wymaga leciutkiego traktowania, bo jak się te powieki naciąga, to te zmarszczki przychodzą szybciej, prawda? No więc szanujcie swoje powieki, nie mocno, tylko samym, po to ma czubeczek ten pędzelek, że samym tym pędzelkiem pięknie się, patrzcie, robi i robi się pięknie. Powiedziała, co wiedziała, nie? I tak sporo czasu, no mówię, no 2 tygodnie nie nagrywałam i powiem wam, że przyszłam tutaj trochę tak jakby, no, jakby za pierwszym razem mniej więcej, nie? Zresztą tremę mam zawsze, że coś nie wyjdzie, że coś się wam może nie spodobać, nie? I tak dalej, że... No i czasami jak widzę, znaczy wcześniej jak widziałam, teraz też się zdarza, że no jest za ciemno, jest za jasno, jest tak czy siak, nie? No to zła jestem na siebie, nie? Bo chciałabym, żeby ten mój obraz był perfekcyjny. I teraz biorę ten drugi pędzelek i w tej czerwieni. Nie? I tu zaczynam odtąd. I tutaj tak mniej więcej mieszam to, nie? Żeby to jakoś wyglądało.
Bo muszę się patrzeć, kochani, jak mi to wychodzi, żeby nie spartaczyć po prostu. I tyle. Ja ostatnio mam naprawdę zaniki pamięci i panikę, że jakaś choroba przychodzi, której się by nie chciało. Już głośno nie powiem, nie? Co to za choroba. Już sobie przetarłam go i tu sobie jeszcze, nie? O, to blenduję go i tyle. Tak to wygląda. Tak więc mam nadzieję, że to się spodoba Amandzie i będzie wiedziała mniej więcej. I teraz, kochani, biorę pędzelek Hulu DS13. Biorę ten czarny cień, otrzepuję i sobie tu go o, na końcówkę i trochę do góry, odrobineczkę. Rozblendowuję tu bardziej, nie? I cały czas patrząc się na to drugie oko, nie wiadomo. I go rozblendowujemy. O. A zatem, kochani moi, lecimy z klejem. Pędzelek jest z Nabli. Jest z Nabli. One są bardzo takie delikatne. A ten się nadaje idealnie właśnie do kleju lub do, no, jak to się mówi, blendowania dolnej powieki jest też doskonały. Więc dajemy go tu. O, tego kleju, nie? Czekam, aż trochę podeschnie i bierzemy ten czerwony, który jest właściwie tak naprawdę różowy. Takim różowo-czerwonym. I patrzcie, klejem po prostu wyciąga się taką taflę, że Jezus Mariusz. Spróbuję ten, to ten nie ma paznokcia, albo ma. To lepiej może nie. O, ćwiczę. Ćwiczę z tymi palcami, żeby się władowały. Pędzelkami, moi drodzy, to ja mogę jedynie dokładać. No, do tego mam właśnie Hulu P34, 64, tak jest. I sobie biorę tego czerwonego na czubek, czepuję i tutaj, żeby równo było, żeby to wyglądało. O, No. 13, DS13 w czarnym i proszę bardzo, sobie tu go no, znaczy blendujemy tutaj mocno, a tutaj coraz mniej, można nawet. Ta się trzyma bardzo dobrze, tu trochę się odkleiło, bo moi kochani, łza go taką w te łzy tam go, czy tam łzy wylatają, jak wylatają. Okej, i lecimy dalej z klejem. Okej, biorę ten różowy i go sobie tu trochę, tu możemy, o, później tam położymy, coś postaramy się go wcisnąć. No na kleju, patrzcie, na starej powiece, na kleju i na ten wygląda bardzo dobrze. Z tym makijażem zrobiłam, z tym tutaj, zrobiłam, kochani, rolkę z tego, nie rolkę, film. Ja zawsze z resztek robię filmiki na niemiecki, kochani moi, na niemiecki kanał, nie? I naprawdę te skróty, najdłuższy skrót to chyba 6 minut, bez gadania, bez niczego, z muzyczką, moi drodzy. I tam to najważniejsze, no, najważniejsze, jak to się mówi, części makijażu prezentuję tam, nie? No i końcówkę, to wszystko ten. I znowu się jakaś przyczepiła, że wyglądam jak kula dyskotekowa, że jak mi nie wstyd, w tym wieku to już trzeba się bardzo delikatnie malować, a wyglądam potwornie i w ogóle, w ogóle, w ogóle. No to ja tam odpowiedziałam. Ja w ogóle chcę zrobić filmik, a najchętniej bym zrobiła live'a, z tym, że z tym live'em to jest tak, że ja tu nie mam internetu takiego szybkiego, jakbym chciała. No. To tak jest z tym live'em. Czekajcie, tutaj trochę jeszcze czerwonego, żeby tak mniej więcej było tak samo, nie? I bym czytała wam te... Po prostu nie malowałabym się, tylko czytałabym to, co napisały, od razu tłumaczyła, nie? I tak muszę zobaczyć, kiedy mój mąż będzie miał ochotę na seriale, to zrobię tego live'a z biura, tam gdzie stoi duży komputer i właśnie z tego komputera, bo już kilka razy robiłam. I wam poczytam. Poczytam wam radosną twórczość komentarzową kobiet, które nie mają bladego pojęcia o makijażu, nie? Jak one tu ze mną dyskutują i mnie tu Ja na to nic poradzę, że nie poradzę, że one są brzydkie, stare i nie tylko one. Ja naprawdę nie poradzę na to. Mnie postarza ten makijaż i w ogóle, nie? No to jak zwykle napisałam i za każdym razem tak piszę, żeby się pokazała, nie? No to wiecie, gdy krytykować można, ale niech się pokaże. No, to mi odpisała, że ona to po to jest ten film, że ten film jest no, dla wszystkich, nie? I ja się słów krytyki nie dopuszczam, nie? Wiecie co, już nie odpisywałam. Okej. To co, teraz bym tak powiedziała, że polecimy sobie z dołu. Nic się nie osypało. Muszę powiedzieć, że paleta, to ona ma już sporo lat. Jest w idealnym stanie, kochani. Nic się nie osypało. Cienie, proszę bardzo, świecące się świecą. Cienie matowe się pięknie ze sobą, kochani, no, mieszają. Także powiem wam, że Marzenka coś mi pisała, że Joli, cholera, że Joli paletka, wszystkie z Glam Shopu trafię powysychały, pocudowały, nie? Ja naprawdę nie mogę słowa powiedzieć, bo u mnie nic nie wysycha i nic nie cuduje. Naprawdę, serio, serio mówię. I teraz wyczyściłam ten z nabli. Zawsze robię to tą chusteczką higieniczną do twarzy, do demakijażu i biorę czarny i sobie tutaj, kochani, go kładę stopniowo na linii rzęs, nie? Żeby przyciemnić i nie robić. Chciałam zrobić taką, wiecie, kreskę, kreskę, ale nie. Ten makijaż jest mocny w swoich, ojej, tu się osypało, w swoich ciemnych kolorach, więc daruję sobie kreski. Tu się osypało. Z tej strony nie, a tu proszę. Aha, bo nie otrzepałam. No i o. Jest taki bardzo sympatyczny ten pędzelek. Wyczyszczę sobie, zaraz do Was wracam. I kochani moi, jak widać, posprzątałam sobie i teraz biorę tego czarnego i tu po prostu to przeciągnę. O, jak i tu. O, okej. Z nim linię wodną dolną, nie, nie będę ten. I teraz biorę E15 w czarnym maczam z Sigmy i po prostu to rozblendowuję.
Teraz biorę tej czerwieni matowej i sobie rozblendowywuję ten, o. O, i tu to samo. I biorę tą taką małą miotełkę, rozblendowywuję cały dół. Tym się nie przejmuję, tu się nic nie osypało. Jest pielęgnacja pod okiem. No i co? Praktycznie to, co chciałam, jaki makijaż chciałam zrobić, to zrobiłam. Resztę zrobię poza obiektywem i, kochani, zaraz do Was wracam. I oto, kochani, jestem z Wami już ze skończonym makijażem twarzy. Jako brązu tym razem użyłam, no bo odstawiłam niepotrzebnie, tego z Kobo. Szukałam rozświetlaczy od Kitulca, ale nie mogłam znaleźć. Pewnie leżą gdzieś. Znaczy ja szukałam szybko, może w ten sposób. Tu gdzieś powinien leżeć. W każdym razie powinien, ale nie leży. To jest z Kobo na dziesięciolecie brązę. Bardzo go lubię. Jako róż użyłam z tej palety z Kiko. Tego różu niewiele. I jako rozświetlacz oczywiście Luwię. Luwię, no bo nie znalazłam tych rozświetlaczy niestety od Kitulca, tej palety z rozświetlaczem i pudrem. Tusz do rzęs, oczywiście to było i gdzie ty jesteś? Boże, tyle cięcia będzie przez te moje głupie ten. I hipnozę od Lancome. Ja wam powiem, że ja dosyć długo kupowałam, nawet jak jeszcze, o Jezu, ubabrałam się, a w ogóle sobie ubabrałam tym i wygląda, nie? Że jeszcze dużo czasu, zanim tak się naprawdę zaczęłam malować, znaczy robić makijaż, ja kupowałam tusze z Lancome. I któregoś razu kupiłam jakiś z Maybelline i ten był tak samo dobry, więc mówię okej. Także i one te z Lancome były zawsze dobre i ładnie mi te rzęsy i wydłużały i <clears throat> kochani, i podkręcały. Ja mam teraz w miarę gęste, w miarę długie, bo naprawdę przyłożyłam się do tego, żeby nie zapominać i tych, kochani, nie ten, nie, <clears throat> no, odżywkę dawać wieczorem, przy wieczornej ablucjach i ten. To jest puder. Pod oczy to. Teraz przyjrzyjmy się temu, co nawywijałam na oczach. Mam nadzieję, kochani moi, że filmik Wam się podobał, że mogę tego typu filmiki dalej kręcić, bo to jest taka seria. Wiecie co, jak się kupuje paletę, żeby sprawdzić i tak dalej, ja rzadko kupuję, powiem Wam, palety z myślą wyłącznie o mnie. Zawsze myślę o Was. Jedynie ta ostatnia taka miłość moja, no to już od pierwszego obejrzenia zobaczyłam i ją kupiłam. No i jej nawet nie ma jej dostępnej nawet w Polsce. Ale można kupić u źródła i przysyłają i nie biorą nawet cła. Ja wiem, że wolicie, żebym ja robiła makijaże takimi paletami, jakie w Polsce można dostać, czy były, czy macie już i tak dalej, ale w tym sensie to ja oczywiście robię makijaże na zasadzie, że jednak mnie się podoba, no bo za moją kasę jest to, żeby to było, wiecie, jest promocja, przysłanie, to nie ma sprawy. Wtedy mogłam tydzień kręcić te filmiki i testować i tak dalej. Ja tak mówię, jak już no mam tych palet, jasny ten, ale no nie miej palet, kiedy prowadzisz makijażowy, kochani, kanał. I tak wiecie, w kółko Macieju się kręci. Za ogon się człowiek złapie, się kręci. Ja mam nadzieję, że wybije się za te 10. roku, 11, jak dożyję, że nareszcie się zjawią tutaj tacy, którzy będą mnie oglądać pasjami wręcz. No. Więc nie tracę nadziei i o, tak to jest. Kochani moi, dziękuję Wam, że jesteście, że przychodzicie, że, moi drodzy, kciukacie. Dziękuję Wam za opowiadanie dalej o mnie. To jest bardzo takie dla mnie sympatyczne i bardzo się z tego cieszę, że tyle Wam zawdzięczam nowych subskrybentów. A ze swojej strony życzę Wam z całego serca zdrowia i spokoju, niekoniecznie świętego, moi drodzy, i takich fajnych samych dni. Takich samych, ale fajnych. O, <laughs> żeby było. Kochani moi, żegnam się z Wami serdecznie i widzimy się już całkiem niedługo w następnym filmiku. Pa, pa. Mua. Mua.